Hej, dzień dobry, witamy się w kolejnym dniu. Znowu piękna pogoda, jest wcześnie. Jak nana. Tak. I idziemy na spacer. Odebrać muszę dwie paczki z paczkomatu. Jeżeli mi się uda, to Wam je pokażę. Mam nadzieję, że będzie to, że wypalą te zakupy, że to, co zrobiłam, no to będzie ok. Jedna to jest po prostu szampon i szczotka, więc nic takiego ciekawego. Ale druga już jest taka bardziej ciekawa, więc idziemy do paczkomatu, zabieram Was ze sobą i zobaczymy. Cudna pogoda, naprawdę. Mieszkamy nad jeziorem, a tak jakbyśmy mieszkali nad morzem. Nie? Idziemy na spacer, kończymy właściwie już spacer, idziemy do domu i pora na drzemkę i dzisiaj chyba w końcu odbędą się ćwiczenia. Wam właśnie pokażę te paczki, co odebrałam z paczkomatu. Właśnie mam tutaj tą szczotkę z Olive Garden, którą właśnie szukałam wcześniej i nie było. Kupiłam na Allegro. To jest ta wersja szersza. Ja miałam chyba tu o te dwie mniej. I to była naprawdę bardzo dobra szczotka. I ona właśnie miała, tak jak Wam mówiłam w filmie, ona ma to właśnie plastikowe i włosie dzika, tak jak dobrze mówiłam. Więc ta szersza myślę, że też dobrze się sprawdzi. Tam to po prostu już musi pójść do kosza, bo się do niczego nie nadaje. Więc tą teraz zmieniam na nową i wzięłam sobie szampon. Tego jeszcze nie miałam. Z L'Oreala do włosów chłodnych odcieni blond fioletowy, więc już za tydzień czeka mnie wizyta u fryzjera. Znowu przechodzę na mój blond taki całościowy, więc już się zaopatruję w szampon, żeby mieć go przy sobie w domu. A druga paczka to rzeczy takie, jak widzicie, ubraniowe trzy. Mam dwie koszulki, jedną bluzę. Taka, wiecie, humorystyczna trochę sobie zamówiłam. Nie wiedziałam, że to taka, wiecie, słynna marka. <laughs> Pewnie wiecie, o czym mówię. Gdybym wiedziała, że to jest ta firma, to wzięłabym po prostu rozmiar mniejszy, bo spokojnie bym weszła, ale mówię, nie było tam wymiaru, więc wzięłam sobie chyba dwa, nie, czy było wymiary? Ja nie pamiętam już, ale wzięłam właśnie te 2XL, bo nawet nie wiedziałam, czy wejdę, ale weszłam. I mam taką właśnie bordową koszulkę żona, mama, szefowa. Różowa ok, ale najpierw kawa. I najlepsza jest bluza, z tego śmiał się mój mąż.
Ta bluza w ogóle jest super, też mam ją 2XL. Jest bardzo fajna, bo jest właśnie wkładana przez głowę, jest długa, ma kieszenie kangurka taka, więc ona nawet spokojnie mi tyłek zakryje, więc na jakieś takie też chłodniejsze wieczory z takim jest podszyciem myszkowym. O. Jest naprawdę bardzo fajne, przyjemne. Jedyny właśnie minus tych koszulek są ogólnie jakościowo, to są, ja bardzo lubię tą bawełnę, tylko tyle, że dekolt jest bardzo pod szyję i ciężko dwa razy jak przymierzyłam, no to troszkę dusi. Chociaż wydaje mi się, że chyba w tej jest troszeczkę większy niż w tej, ale nie wiem. One były chyba po 30 zł te koszulki, bluza chyba za 70 czy 80. Podlinkuję Wam na dole, skąd to jest, ale naprawdę są bardzo, bardzo fajne. <laughs> I dużo takich innych różnych nadruków było i różnych kolorów bluz, jak i koszulek, zarówno dla mężczyzny i dla kobiety.
Właśnie skończyłam robić obiad. Dzisiaj miałam już taką wielką ochotę na spaghetti. Nie jadłam ich od chyba, no od początku diety, no to praktycznie od stycznia, od końcówki stycznia. Więc za 3-4 miesiące już mi tak brakowało, ale zrobiłam takie, wiecie, no wiadomo, <laughs> wersji fit, makaron bezglutenowy, no bo inaczej się nie da. Ale sos, same pomidory z puszki, tylko zioła, takie włoskie, miałam nową przyprawę i wyszło pyszne. Znaczy jeszcze nie jadłam, próbowałam tylko sos.
Mama!
Słucham.
Czekaj, czekaj.
No. Tak, więc do tego trochę damy sera mozzarelli startej. Nawet powiem Wam, że często w diecie mam mozzarellę właśnie, tą startą, czy do jakiegoś obiadu właśnie, czy do jakiegoś zapiekanego awokado, na przykład kanapki z tego, więc często właśnie mam albo w wersji light, albo często właśnie tą tartą, bo nie wiem, czy tylko ja nie widziałam, czy po prostu nigdzie nie ma tartej, ale w wersji light, bo to jest tylko chyba zwykła, więc nie piszę też, czy jest tłusta, półtłusta, po prostu ser tarty, mozzarella i tyle. Więc czekam na męża, zjemy obiad i dzisiaj czekają nas zakupy spożywcze. Nie wiem jak wy, ale ja tego po prostu nie lubię. Lubię mieć wszystko w domu, ale jak mam jechać i te zakupy zrobić, no to też często tak mam, że połowę zapomnę, połowę nie pamiętałam, co miało być, albo znowu kupię za dużo czegoś. Chociaż mówię, jak odkąd na tej diecie jestem, no to jakoś to idzie tak, wiecie, bardziej rozplanowane. Ale też się zdarza. Teraz jeszcze Hani będę gotowała makaron, bo ona też taka makaronowa, <laughs> jak i my, więc nie ma co się dziwić. To jest makaron Pasta bio, księżniczki Disneya. Makaron warzywny. Właśnie wiecie, jakieś różne kolory, więc on jest ze szpinakiem. Szpinak, pomidor, no i ten zwykły, klasyczny taki żółty. Więc jest bardzo dobry skład i ja kupuję te makarony dla Hani na sklepie Kokos z Bydgoszczy. Tam też kupuję właśnie jakieś takie gotowe nieraz mieszanki, jak nieraz wiecie, coś się chce słodkiego, no to tam właśnie są takie gotowe mieszanki na bezglutenowe, na jakieś racuchy, gofry i tak dalej, więc te gofry są rewelacyjne, uwielbiam te gofry. I tam często właśnie kupuję takie rzeczy, więc ten makaron też zawsze Hani do zamówienia dorzucam. I tak, no, to muszę gotować makaron do obiadu dla nas. Długie, długie, długie nitki, makaron spaghetti i no i tyle.
Chciałam Wam jeszcze pokazać nasz prezent, jaki dostaliśmy od moich rodziców na naszą rocznicę ślubu. To jest robot, właściwie mikser. Robot kuchenny, ale właśnie on ma funkcję miksera ubijania, ucierania. Chciałam takiego właśnie stojącego z dużą misą, żeby po prostu nie kręcić, bo często jak właśnie czy naleśniki, czy gofry, coś takiego robię, więc nie chce mi się nigdy tego miksera wyciągać. Chciałam, żeby takie coś stało. No i mam. No i dostaliśmy taki piękny czarny i dalej nam tutaj pasuje. W ogóle jest super, bo jest bardzo zgrabny i w ogóle nie wiem, nie przyglądałam się w innych, ale ten ma super opcję, że ma w ogóle taką przykrywę tutaj u góry, że on nam po prostu nie będzie chlapał, jak będziemy się ubijać. I tu sobie można po prostu otworzyć bez otwierania pokrywy, tutaj dosypać. Mamy tam chyba 3 do ubijania, do ucierania, nawet do ciasta, do wyrabiania, więc bardzo fajny. Jeszcze nie testowałam, bo dotarł do nas dopiero wczoraj po małych przebojach, ale w końcu jest, wygląda bardzo fajnie. Jak ktoś z Was ma taki, to dajcie znać, jak się sprawdza. Po zakupach spożywczych jeszcze wpadłam na chwilę do Rossmanna i do Pepco, ale w Rossmannie to tylko po mleko i płyn do prania, ale pokażę Wam, co kupiłam w Pepco. Są to głównie rzeczy dla Hani, oczywiście, ale były tak piękne, że nie mogłam się oprzeć. Kupiłam jej przede wszystkim gumeczki takie właśnie materiałowe, wiecie, bo już mamy te na recepturki, ale jednak one są strasznie, strasznie ją ciągną. Zobaczymy, czy to mi się uda po prostu związać, bo ona jednak obwód jest dość spory, no ale spróbuję. Ona ma takie cienkie włoski i wychodzą, więc wzięłam takie na próbę. Zobaczymy, jak się spiszą. Te były po 3 zł. Tak, tak. Po 3 zł, a te były po 5, więc tak. Piżamka, był zestaw właśnie, to było właśnie te nowości. Więc to była piżamka i gdzieś do niej były, o, Taka koszulka i krótkie spodenki z taką kokardeczką. Wzięłam rozmiar 98 na 104, bo był 92 na 98, ale już mi się wydaje, że będzie zbyt opięty, głównie właśnie spodenki, a tak to są już troszeczkę większe, więc spokojnie się sprawdzą. A teraz już właśnie przyszłyśmy na piżamki dwuczęściowe i rewelacyjnie nam się sprawdzają. Hani się bardzo wygodnie w nich śpi, więc takie właśnie dokupiłam. Tutaj takie krótkie spodenki, nawet bardzo krótkie, ale takie bardzo ładne z króliczkiem. To było też z tej starszej dziewczynki, rozmiar 110, ale tak jak już mówiłam, one wypadają dosyć małe, więc wzięłam. Zobaczymy. I druga piżamka. Była taka, o, piękna z Bambi. Takie rękawki właśnie z pufkami, fajne, luźniejsze. I do tego krótkie spodenki, też bardzo fajne. Tutaj, a patrz, nie zauważyłam, że tutaj ma gumka. Zobaczymy, czy nie będzie za bardzo uciskała. I to jest też rozmiar, chyba jak się nie mylę, tak, 98 na 104. I one też były, piżamki były po 20, tak, piżamki po 20, a te spodenki były chyba po dyszkę, tak.
Dalej taka koszulka.
Ładny taki błękitny kolorek z wiązaniem na dole, 98 i ona jest taka dość sporawa, ale nie było 92, więc wzięłam tą, ale też myślę, że taka dłuższa, nawet będzie do leginsów, do spodenek krótkich nawet włożyć tutaj z przodu, więc też będzie fajnie wyglądała i ona była po 2,15.
Jeszcze dla Hani taka ładna
Jeansowa koszula na ramionczkach z takimi bufkami tutaj i z falbankami, zapinana na napę i wiązana na dole. I ona była właśnie w jakiejś fajnej cenie, 20, tak, bo widziałam na Sinsayu właśnie też i było chyba po 30, chyba nawet po 40 zł niektóre, więc wzięłam tą. Zobaczymy, jak to ona będzie wyglądała, bo tutaj akurat to jest z tej jakby małej dziewczynki rozmiar. Zobaczymy jak na szerokość. Myślę, że powinno być ok, ale jest taka bardzo ładna. Do jeansów czy nawet do spodenek krótkich czy długich będzie fajnie wyglądać. Dla siebie wzięłam taką zwykłą piżamkę, jakieś nowości właśnie się pojawiły. To jest rozmiar, mam XL, 25 zł. Taka bokserka z napisem i z cytryną i spodenki, też takie krótkie shorty, bardzo fajne. Jedną piżamkę mam właśnie też XL i bardzo fajnie się sprawdza, super wygodna jest. I to tyle, nic więcej z Pepco nie mam. Tak więc na dzisiaj to tyle, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Pa!